Dzień dobry. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Aromatyczny, lekki i zdrowy, zapiekany warzywny makaron z cukinii z serem feta i pomidorami. Idealne danie na lato. Do naszego dania potrzebujemy tylko kilku składników. Zaczynamy od cukinii, która waży około trzystu gramów. Możecie ją pokroić na cienkie paski za pomocą takiej obieraczki lub użyć specjalnej temperówki do warzyw, która zrobi z niej piękny makaron. Pokrojoną cukinię przekładamy następnie do naczynia do zapiekania. Dodajemy trochę oliwy z oliwek, sól i pieprz do smaku, a także połówki pomidorów koktajlowych lub jednego większego pomidora pokrojonego w kostkę. Teraz dodajemy kawałki sera feta. Możecie także użyć sera halloumi, jeśli wolicie. Dalej dodajemy przyciśnięty przez praskę spory ząbek czosnku, który doda potrawie wspaniałego aromatu. Całość posypujemy jeszcze ziołami prowansalskimi. Zapiekankę wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza z funkcją grzania góra-dół na około dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. W tym czasie całość pięknie się zarumieni i wszystkie składniki się połączą. Gorącą zapiekankę posypujemy jeszcze świeżymi ziołami dla dodatkowego smaku. Danie najlepiej smakuje podane na ciepło. Całą listę składników znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spróbujecie tego przepisu i podzielicie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego przepisu. Smacznego!